Elo, elo, tutaj TomiLeo, witam Was bardzo serdecznie, tym razem z Poznania, Jezioro Maltańskie, Elita Classic, siódma trzydzieści. Tym razem też przyjechałem nie sam, a malutką ekipą, jest ze mną Mati oraz Alex. Z Matim biegniemy w elicie. Alex rusza troszkę później, bo o ósmej w Open. No to co? My się dzisiaj bawimy, lekko się rozgrzejemy i no, będzie ciekawie. Buty się w sumie doprały po, po Katowicach, ale nie było łatwo. Szybka toaleta, a ta przeszkoda będzie bardzo ciekawa, to później na trasie. Idziesz po pomoście.
Jak Jack Sparrow.
<laughs> Dobra, na start.
Inflow Rzeszów Mateusz Miś. I jeszcze jeden Inflow z Rzeszowa Kamil Tomczak dwa tysiące dwadzieścia osiem. I numer dwa tysiące dwadzieścia dziewięć.
Dzięki.
Start wygrała klasyfikację do Mistrzostw Polski O C R dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Razem, ale oddzielnie.
Ja cię nie chcę zwalniać.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra. Lecimy.
Dobra. Ale błotko. Przejdźmy się chwilę. Na szczęście na Wietkongu nie zmoczyłem pleców, także nie będę się mocno wychładzał. Trochę brzuch, a poza tym git. Tak w ogóle jak już sobie biegniemy, no to dzisiaj w Poznaniu odbieram koronę. Zrobiłem cztery strony. Zimowy wschód, Trójmiasto północ, Kraków południe, no i dzisiaj zachód. Więc walczymy. Korona opaska. O, ręka mi uciekła, ale przeżyłem. Ach, o. No, za pierwsze. Cztery. A. Wow. Zdziwienie. A. Kolejny vlog, który nie nagrałem, a zrobiłem. Uwaga, uwaga. O kurwa.
Ogólnie się nie spieszę. Powoli schodzę, no bo tętno musi mi wrócić do normy. Tu jest triple combo. Ja jestem ciekaw, co to będzie. Chwila oddechu. Jest! Na pierwszym! Woo! Energia wraca! Hopa! Uh. Gleba. Uwaga, bo tak nagle głęboko się robi. Ach, ach te wody. Gibony. Kurczaki. czterdzieści pięć minut punkt reggae, prawie szósty. O, siemanko.
Jak forma?
Dobrze, ciężko dzisiaj, wiesz, słabe śniadanko. Ale poza tym fajnie.
Wczoraj biegłeś?
Nie, tylko dziś. Ale wczoraj był ten jeden ziomeczek też od nas.
Wiem, wiem, wiem. Gadałem.
Kur! Nie poprawiaj chwytu.
Dobra. Akurat Matiego dogoniłem. Albo Mati dogonił mnie, przepraszam. Dzyn. Pip, pip.
A dzisiaj fajnie.
Oh, kurczę. Rasa dobrze. O, i pyk. Na cztery razy. Dobra, czwarta lina, a czy czwarta Micha. O nie, czołówa. Idzie coraz sprawniej to wszystko. Coraz płynniej te przeszkody. Także fajnie. Jeszcze tylko, żeby szybciej biegać i mniej się męczyć. Ale a propos biegania, jak tak patrzycie, nie wiem, niektórzy patrzą pewnie dla inspiracji, niektórzy z przerażeniem mówią, człowieku, po co biegasz? Ale ostatnio znalazłem taką fajną rolkę, że dlaczego bieganie jest trudne? No bo nie da się oszukiwać, nie? Wiadomo, wyniki z Garmina albo coś możesz se oszukać, wpisać co chcesz. Ale jak chcesz rzeczywiście progresować i się ścigać, no nie da się oszukać, nie? Także taki mój przekaz, a my lecimy dalej. O, ta taka się wydaje niewinna. Opa. O, słychać pioruny, także niebawem nadchodzi. Zegarek mi dzisiaj wariuje, albo ja. sto sześćdziesiąt.
Pokaż mój puls, sto sześćdziesiąt. To jest ci mało?
Przed chwilą było sto siedemdziesiąt jeden. O, muszę w końcu kupić tą opaskę na klatę. Tak treningowo, nie?
Dzięki.
Jak chcesz, jak chcesz skorzystać z liny, to jeden kołek zostaw na Jak chcesz skorzystać z liny, jak chcesz ją pominąć, to dowolnie, a, a daj tą linę jeden kołek.
Uh.
Teraz się lądujemy, nie?
Górą, górą, no.
Nie, tylko pierwszy. Pierwszy i
Jeszcze jedno. I jest. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy.
Idziemy.
Który pierwszy, który pierwszy? No, on, inflow, inflow Rzeszów, jest, tak jest.
No, to tak jak widzieliście, cała trasa była fajna, łaskawa, wszystko pykło. No jest kolejna klasyczna opaska. No a do tego dzisiaj jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej podczas biegu, że dzisiaj odbieram koronę, więc ja pierdzielę, mamy to. Jestem coraz bardziej zadowolony, że no kurczę, że to już to nie jest trudność, w sensie no jakaś jest, tak, ale w sensie, że jakby to jest coraz bardziej przyjemne, że jakby nie idę tam walczyć o to, czy dobiegnę i zrobię wszystko, tylko jak dobiegnę, w jakim czasie i jaką przyjemną techniką te wszystkie te przeszkody pokonam, więc jakby robi się przyjemniej.
Naprawdę jestem dumny z siebie. Może to brzmi dziwnie, narcystycznie, ale naprawdę widzę i czuję progres. A do tego spojrzałem na szybko wyniki i na ten moment zakończyłem na czterdziestym piątym miejscu elity. Mati ze mną skończył na pięćdziesiątym, także naprawdę uważam, że czasowo dzisiaj poszło świetnie, bo ja miałem godzina trzydzieści cztery. Także no kurczę, dzisiaj naprawdę był turbo dobry bieg. Mimo że śniadanie było słabe, bo tak średnio czułem energię, to wszystko siadło. Mati, jakie masz odczucia?
E, fajnie przygotowany event, e, ciekawie porozkładane przeszkody, nie tak, że wszystko w jednym miejscu, tylko też niektóre trudniejsze były na początku, niektóre prostsze były też pod koniec, także nie wszystko naraz. E, podbiegi były też tak porozkładane, że nie było tego czuć w nogach, także to było też spoko. Ogólnie bardzo fajnie.
I w sumie podobnie, bo teoretycznie podbiegów wyszło dwieście metrów, ale jakoś nie czuć tego do końca w nogach. W sensie, no coś tam było ogólnie, ale, ale nie ma takiego ogólnego zmęczenia, tak jak po, po Katowicach na przykład, nie? W Katowicach to ja w ogóle umierałem. Także tyle ode mnie. A jakie jest twoje?
Też gituwa. Troszeczkę słoneczka, troszeczkę cienia, troszeczkę wody, troszeczkę suchego. Także ja mam porównanie do e, Survival Race'a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zdecydowanie Runmageddon lepsza trasa, lepiej rozłożone i podbiegi, i, tra-, i biegowa trasa, i przeszkody naprawdę super. Mega jestem też z czasu zadowolony, także jest ok.
No. Ja jeżeli się podobało, zostańcie na dłużej, zostawcie subika, komentarz, bo mam parę pomysłów. Korci mnie, żeby zrobić Runmageddonowe bingo na jakimś evencie, ale to oczywiście w Open, nie w Elicie, żebyście wymyślili mi zadania, które mam zrobić podczas Runmageddonu, typu, nie wiem, przebiec e, jakiś kawałek tyłem, albo jakąś przeszkodę tyłem, albo żeby zbić ileś piątek z osobami i tak dalej, i tak dalej, ale to taki mój pomysł wstępny. W sumie wydaje się spoko. E, dajcie znać, co myślicie, a jeżeli się podobało, zostawcie subika. No i widzimy się już za dwa tygodnie na pewno na Górskim, a w międzyczasie postaram się zmontować jeszcze jednego vloga z zawodów Ninja, ale czy się uda, to się okaże. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!